W momencie, gdy twoje serce przestaje bić, twój mózg wciąż żyje. Przez kolejne siedem minut jesteś świadomy. Widzisz, słyszysz, czujesz. A potem zaczyna się coś, czego nauka nie potrafi do końca wyjaśnić. Czy jesteś gotowy poznać prawdę o tym, co dzieje się po śmierci? Jeśli te pytania budzą w tobie niepokój i ciekawość, zostań z nami. Kliknij subskrypcję i dzwonek, bo dzisiaj odkryjemy pięć faktów o śmierci, które na zawsze zmienią twoje postrzeganie tego, co nieuniknione. A jeśli przetrwasz do końca, zostaw komentarz i daj znać, który fakt wstrząsnął tobą najbardziej. Śmierć to słowo, którego większość z nas woli nie wymawiać na głos. To temat, który odsuwamy jak najdalej od siebie, jakbyśmy wierzyli, że ignorowanie go uczyni nas nieśmiertelnymi. Ale prawda jest taka, że każdego z nas czeka ten sam los. Nieważne, kim jesteś, co robisz, ile masz pieniędzy. Śmierć przyjdzie. I wtedy zaczyna się coś fascynującego, przerażającego i wciąż pełnego tajemnic. Dzisiaj opowiemy Ci o pięciu faktach dotyczących tego, co dzieje się po śmierci. Fakty te opierają się na nauce, badaniach medycznych, relacjach ludzi, którzy wrócili z krawędzi oraz na tajemnicach, których współczesna wiedza wciąż nie potrafi rozwikłać. Przygotuj się, bo to, co usłyszysz, może zmienić twoje życie. Twój mózg żyje dłużej niż twoje ciało. Siedem minut świadomości. Kiedy myślimy o śmierci, wyobrażamy sobie, że jest to moment. Jedno mgnięcie i wszystko się kończy. Ale nauka odkryła coś, co brzmi jak scenariusz z horroru. Twój mózg nie umiera w tym samym momencie, co reszta twojego ciała. W dwa tysiące trzynastym roku naukowcy z University of Michigan przeprowadzili eksperyment na szczurach, który wstrząsnął światem medycyny. Odkryli, że po zatrzymaniu się serca mózg wchodził w stan niezwykłej aktywności, bardziej intensywnej niż w momencie życia. Fale mózgowe stawały się silniejsze, szybsze, bardziej zsynchronizowane. Jakby mózg w ostatnich chwilach budził się. Ale co to oznacza dla ludzi? Doktor Sam Parnia, ekspert do spraw resuscytacji, badał osoby, które przeżyły zatrzymanie akcji serca. Relacje tych ludzi były zbieżne. Czuli, że czas zwalnia, widzieli swoje ciało z góry, słyszeli rozmowy lekarzy. Jeden z pacjentów opisał, jak przez pełne trzy minuty po śmierci klinicznej obserwował, jak zespół ratunkowy próbuje go reanimować. Słyszał każde słowo, widział każdy ruch, wiedział, że nie żyje, ale jego umysł wciąż działał. Naukowcy szacują, że świadomość może utrzymywać się nawet do siedmiu minut po śmierci.
Siedem minut, podczas których jesteś uwięziony w ciele, które już nie funkcjonuje. Siedem minut pytań bez odpowiedzi. Siedem minut czekania. Co przeżywasz w tych minutach? Czy to jest spokój, panika, a może coś zupełnie innego? Coś, o czym ci, którzy wrócili, nie mogą lub nie chcą mówić. Twoje ciało zaczyna trawić samo siebie. Autoliza, samorozpad od środka. Śmierć to nie koniec procesów w twoim ciele. To początek czegoś znacznie bardziej niepokojącego. W ciągu zaledwie kilku minut po ostatnim oddechu twoje komórki zaczynają proces zwany autolizą. Autoliza to po grecku samotrawienie. I to dokładnie to, co się dzieje. Kiedy serce przestaje pompować krew, komórki przestają otrzymywać tlen. Bez tlenu P H wewnątrz komórek spada, a enzymy, te same enzymy, które pomagały ci trawić jedzenie, teraz zaczynają trawić ciebie. Od środka. Najbardziej przerażające jest to, jak szybko to się dzieje. Komórki mózgowe umierają po trzy do siedmiu minutach. Komórki skóry mogą przetrwać do dwudziestu czterech godzin, ale jelita? Jelita zaczynają się rozkładać niemal natychmiast. Bakterie, które przez całe życie pomagały ci trawić pokarm, nagle nie mają żadnych ograniczeń. Przestają być symbiontami, stają się inwazją. W ciągu pierwszych godzin bakterie przedostają się przez ścianki jelit do krwiobiegu. Rozprzestrzeniają się po całym ciele, pozostawiając za sobą gazy i płyny. Twoje ciało zaczyna wzdymać się, zmieniać kolor. To, co kiedyś było tobą, teraz staje się siedliskiem milionów mikroorganizmów, które przejmują kontrolę. Jest coś w tym procesie, co zmusza nas do refleksji. Przez całe życie dbamy o to ciało. Karmimy je, ćwiczymy, leczymy. A po śmierci, w ciągu zaledwie kilku godzin, ciało to się buntuje. Jakby czekało na ten moment. Jakby od zawsze wiedziało, że ten dzień nadejdzie. Patolog, który przez trzydzieści lat pracował z ciałami, powiedział kiedyś w wywiadzie: śmierć nie jest końcem życia. To początek życia czegoś innego. Czegoś, co zawsze w nas było, ale czekało cierpliwie. Ludzie, którzy byli klinicznie martwi, opisują to samo. Tunel, światło i istoty. To zjawisko intrygowało ludzkość od wieków. Relacje ludzi, którzy przeżyli śmierć kliniczną i wrócili do życia, są niezwykle podobne, bez względu na kulturę, religię czy pochodzenie. Jak to możliwe, że ludzie z różnych zakątków świata, którzy nigdy się nie spotkali, opisują dokładnie to samo doświadczenie? Doktor Raymond Moody, który w latach siedemdziesiątych wprowadził termin przeżycia bliskie śmierci, N D E, Near Death Experience, zebrał tysiące relacji. Wspólne elementy były uderzające. Uczucie opuszczania ciała, przemieszczanie się przez ciemny tunel, oślepiające światło na końcu, spotkanie z bliskimi, którzy już odeszli oraz Przegląd życia. Jedna z najsłynniejszych relacji pochodzi od Pam Reynolds, kobiety, która w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku przeszła skomplikowaną operację mózgu. Podczas zabiegu jej ciało zostało schłodzone do dziesięciu stopni Celsjusza, serce zatrzymane, a mózg pozbawiony aktywności elektrycznej. Była klinicznie martwa przez czterdzieści pięć minut. Zgodnie z nauką nie powinna niczego pamiętać, ale Pam pamiętała wszystko. Opisała narzędzia chirurgiczne, których nigdy wcześniej nie widziała. Zacytowała rozmowy lekarzy. A co najdziwniejsze, powiedziała, że widziała to wszystko z góry, z perspektywy, której fizycznie nie mogła mieć. Widziała także tunel, światło i swoją babcię, która jeszcze żyła, kiedy Pam wchodziła na salę operacyjną. Babcia zmarła podczas operacji Pam, ale Pam tego nie mogła wiedzieć, a jednak ją widziała. Sceptycy próbują wyjaśnić N D E działaniem endorfin, braku tlenu, halucynacji przedśmiertnych. Ale to nie tłumaczy, dlaczego ludzie potrafią opisać rzeczy, których nie mogli wiedzieć. Dlaczego niewidomi od urodzenia, którzy nigdy nie widzieli światła, opisują tunel i kolory podczas N D E? Dlaczego dzieci, które nie mają pojęcia o śmierci, opowiadają te same historie? Jeden z pacjentów, który wrócił po dwunastu minutach śmierci klinicznej, powiedział coś, co mrozi krew w żyłach. Nie bałem się śmierci. Bałem się powrotu. Tam było coś więcej. Coś, czego nie powinienem był zobaczyć, a teraz muszę żyć z tą wiedzą. Twoje włosy i paznokcie nie rosną po śmierci. Ale wydaje się, że tak. Iluzja, która maskuje prawdę. To jeden z najstarszych mitów o śmierci. Po śmierci włosy i paznokcie rosną dalej. Słyszeliśmy o tym wszyscy. Wyobrażenia zombie z długimi paznokciami i włosami wywodzą się właśnie stąd. Ale prawda jest jeszcze bardziej niepokojąca niż mit. Włosy i paznokcie nie rosną po śmierci. To niemożliwe, ponieważ wzrost wymaga metabolizmu komórkowego, który ustaje z chwilą śmierci. Ale coś innego się dzieje. Coś, co sprawia wrażenie wzrostu. Po śmierci twoje ciało zaczyna tracić wilgoć, skóra wysycha, kurczy się i cofa. Kiedy skóra wokół paznokci i włosów się kurczy, paznokcie i włosy wydają się dłuższe. To tylko iluzja. Ale dla osób, które przygotowują ciała do pogrzebu, iluzja ta może być przerażająca. Jeden z pracowników domu pogrzebowego w Krakowie opowiadał historię, która nie daje mu spokoju od lat. Przygotowywał do pochówku ciało młodej kobiety, która zginęła w wypadku. Kiedy ją po raz pierwszy zobaczył, miała krótkie, ścięte włosy. Trzy dni później, tuż przed pogrzebem, kiedy otworzył trumnę, by upewnić się, że wszystko jest w porządku, zamarł. Włosy kobiety wydawały się znacznie dłuższe. Nie o centymetry, ale zauważalnie. Wiedział, że to niemożliwe. Wiedział, że to tylko jego wyobraźnia. Ale obraz ten wrył mu się w pamięć.
Patrzyłem na nią i przez chwilę miałem wrażenie, że rośnie, że wciąż tam jest coś, co działa. Coś, co jeszcze nie odeszło, mówił. To fascynujące, jak śmierć potrafi oszukiwać nasze zmysły. Ciało, które już nie żyje, wciąż zmienia się, przekształca, ewoluuje. Jakby śmierć nie była końcem, ale tylko kolejnym etapem metamorfozy. Etapem, którego nie rozumiemy i któremu nie możemy zapobiec. Co więcej, nauka odkryła, że niektóre geny w naszym ciele aktywują się dopiero po śmierci. Tak, dobrze słyszałeś. Pewne geny, które były nieaktywne przez całe życie, nagle budzą się po śmierci i działają przez dni, a nawet tygodnie. Po co? Naukowcy nie mają pewności. Ale ta wiedza wywołuje niepokojące pytanie. Czy śmierć to naprawdę koniec, czy może transformacja? Ostatnim zmysłem, który gaśnie, jest słuch. Co słyszysz w ostatnich chwilach? Ze wszystkich faktów o śmierci, ten jest być może najbardziej przejmujący. Kiedy umierasz, tracisz zmysły jeden po drugim. Najpierw głód i pragnienie, potem smak. Następnie wzrok staje się zamazany, światło gaśnie, dotyk słabnie, ale słuch. Słuch pozostaje do samego końca. Badania prowadzone w hospicjach na całym świecie potwierdzają, że pacjenci, którzy są już w ostatnich godzinach życia, wciąż reagują na dźwięki. Ich mózg rejestruje głosy, muzykę, szmer otoczenia. Nawet jeśli nie mogą się poruszyć, nawet jeśli nie otworzą oczu, słyszą. Jeden z lekarzy opisał przypadek, który go naznaczył. Opiekował się starszym mężczyzną, który leżał w śpiączce od kilku dni. Rodzina przyszła się pożegnać. Mówili do niego, płakali, wspominali wspólne chwile. Mężczyzna nie reagował. Ale kiedy jego wnuczka, którą bardzo kochał, powiedziała: „Kocham cię, dziadku, możesz już iść”. Na monitorze zarejestrowano gwałtowny skok aktywności mózgowej. Sekundę później mężczyzna zmarł. Lekarze pracujący w resuscytacji twierdzą, że to najważniejsze, co możemy wiedzieć o śmierci. Umierający słyszą nas. Dlatego ważne jest, by w ostatnich chwilach życia być delikatnym, by mówić słowa miłości, pocieszenia, pożegnania, bo te słowa dotrą, zostaną usłyszane. Ale co się dzieje, kiedy ostatnie słowa, które słyszysz, nie są słowami miłości? Co jeśli ostatnim dźwiękiem jest krzyk, kłótnia, cisza? Psychologowie badający przeżycia bliskie śmierci zauważyli coś niepokojącego. Ludzie, którzy wrócili, często wspominali nie tylko to, co widzieli, ale przede wszystkim to, co słyszeli. Jedna kobieta, która przeżyła zawał, opisywała, jak w momencie umierania słyszała płacz swojej córki. Ten płacz przywiązywał ją do życia, nie pozwalał odejść. Czuła się rozdarta między tym, co ciągnęło ją w górę, do światła, a tym, co trzymało ją na ziemi. W końcu wybrała życie.
Ale powiedziała coś, co brzmi jak ostrzeżenie. Słyszałam wszystko i nawet teraz po latach tamte słowa wciąż do mnie wracają. Nie mogę ich zapomnieć. Są częścią mnie, jakby zostały wygrawerowane w mojej duszy. Słuch to ostatni most między życiem a śmiercią. Ostatnia nić, która nas łączy z tym światem. A kiedy ta nić się zrywa, zaczyna się coś, o czym możemy tylko spekulować. Pięć faktów. Pięć przerażających prawd o tym, co dzieje się po śmierci. Każdy z nas kiedyś przez to przejdzie. To nieuniknione. Ale może właśnie dlatego warto o tym mówić. Warto wiedzieć, bo śmierć to nie jest wróg, to nauczyciel. Przypomina nam, że życie jest kruche, że każda chwila ma znaczenie, że słowa, które wypowiadamy, mogą być ostatnimi, które ktoś usłyszy. Nauka pokazuje nam, że śmierć nie jest prosta, nie jest momentem, to proces. Proces, który trwa, zmienia się, ewoluuje. I mimo całej naszej wiedzy, mimo technologii i badań, wciąż jest w nim miejsce na tajemnicę, na coś, czego nie potrafimy wyjaśnić. Może właśnie to czyni śmierć tak fascynującą. Może właśnie dlatego boimy się jej i jednocześnie nie możemy przestać o niej myśleć. Jeśli ten film zmienił twoje spojrzenie na śmierć i życie, daj nam znać w komentarzu. Napisz, który fakt wstrząsnął tobą najbardziej. A jeśli chcesz odkryć więcej tajemnic, o których inni boją się mówić, zostaw subskrypcję. Bo w tym świecie jest jeszcze tyle rzeczy, których nie rozumiemy. I my będziemy o nich opowiadać. A teraz zamknij oczy, weź głęboki oddech i doceniaj to, że wciąż możesz to zrobić.